Siemanko, cześć, witam na kanale, z tej strony Simon D i dzisiaj zrobimy serwis Roadstera, czyli wymieniamy olej w silniku, wymieniamy olej w sprzęgle, wymieniamy filtr oleju i sprawdzimy naciąg łańcucha, tak zwanego primary chain, żeby to wszystko grało i latało kolejny sezon. Sezon co prawda już zacząłem, natomiast olej był praktycznie świeży, natomiast mija rok, wymieniamy na nowo. W zeszłym sezonie zrobiliśmy niedużo, jakieś trzy tysiące mil, także no, niecałe może trzy tysiące mil nawet, ale to jest kilka tysięcy kilometrów. Olej należy wymienić, trzeba o sprzęcior zadbać i jak będziecie widzieli na filmiku, nie hejtujcie, bo motocykl jest upieprzony po ostatnim wojażu, gdzie wróciłem w deszczu, ale stwierdzam, że nie ma sensu go teraz myć przed wymianą oleju, czyli dzisiaj wymieniam olej, dzisiaj go myję i będzie nówka. Zaczynamy. I pierwsza rzecz, którą zrobimy, to rozgrzejemy olej. Odpalamy go na jakieś dziesięć minut, żeby wszystko grało. Zaczynamy. Tak przy okazji, żeby zobaczyć, ile mamy najechane, i to zapiszemy w naszej książce. siedem tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dwie mile, ogólny przebieg. Także jedziemy z koksem. Dobra, olej już chyba jest ciepły. Włączamy. No i dobra, olej jest ciepły. No i co, pierwsze rzeczy, które musimy zrobić, to e, trzeba tutaj e, odkręcić podnóżek jeden, bo będzie nam potrzebny do dostępu do e, pokrywy, e, no po prostu do pokrywy tutaj sprzęgła. Chcemy zajrzeć od razu. Później będziemy musieli odkręcić to. W międzyczasie spuścimy olej z silnika. E, no i co? No i zaczynamy powolutku działać. Także do roboty. Jak on pięknie gra. A jaki upieprzony jest. Ha! Zobaczycie go później, jak będzie umyty. No i odkręcamy. I spuszczanie oleju w Harley'u jest bardzo proste. Zobaczcie, tutaj ten wąż. I jedziemy z koksem.
Patrzę sobie tutaj włożyć, żeby ten wężyk mi nie lał po, po tym stojaku moim, no ale zobaczymy, dobra. Hops. Odkręcamy. Taki cybancik. Ściągamy. Pach. I tylko taki zwykły korek nas tutaj trzyma. I lejemy olej do pojemnika. I olej nam bardzo ładnie spływa. Nie leci za szybko, co prawda. Powinno być około trzy przecinek sześć litra tego oleju. No i pierw zleci nam ten tutaj właśnie olej. Jest lekko ciepły. Wystarczy. Tak, dodatkowo powiem Wam, że stopkę odkręcałem imbusem oczywiście calowym H pięć na szesnaście, czyli pięć szesnastych. A teraz w międzyczasie zajmiemy się odkręceniem klapki inspekcyjnej napięcia łańcucha. Wam pokażę zaraz. To jest ta klapeczka. I ona jest zakręcana na imbus pięć trzydziestych drugich. Taki maleńki imbusik amerykański, oczywiście dziwoląg. No ale to nic, zaraz będziemy odkręcać. No i zaraz jak odkręcimy tą klapkę, będziemy widzieli, jak mamy napięty łańcuch sprzęgła. Na co warto zwrócić uwagę przy tej klapce, to to, że obie te śruby mają taki o-ring. I tu trzeba troszeczkę po prostu zwrócić uwagę, żeby tego o-ringu nie zgubić. Jeżeli nie ma o-ringu, to jest troszeczkę inny typ. Nie, oczywiście jest. Jest o-ring. No to trzeba zwrócić po prostu uwagę, żeby on tam sobie był. No i okej. Odkładamy sobie do miseczki części. Cyk. I drugi tak samo. Oczywiście wyczyścimy. Cyk. Drugi z o-ringiem, który lubi spaść. Także pamiętajcie. No, klapka inspekcyjna jest zdjęta. Odkładamy na bok. I teraz jest taki mały myk. To jest taka płytka, taka uszczelka, i którą delikatnie warto zdjąć. Takie coś. No i tu widzimy łańcuch sprzęgła.
który jest napięty. I według mnie jest troszeczkę mocno nawet napięty w tym momencie, bo powinien jego naciąg wynosić około dziewięć milimetrów luzu powinno być. No a ten łańcuch stoi dość, że tak powiem, wysoko i trochę za bardzo, jak według mnie, jest napięty. No ale to nie ma takiego wielkiego problemu, bo poluzujemy go odrobinkę po prostu sobie tutaj i będzie dobrze. Luz tego łańcuszka w tym okienku inspekcyjnym powinien, kochani, wynosić bodajże pomiędzy dziewięć przecinek sześć a dwanaście milimetrów. Około jedenastu milimetrów jak jest luzu, to jest ok. Ja go troszeczkę poluzuję sobie tutaj. Tak, śruba jest trzy czwarte cala. Przepraszam, siedem ósmych klucz. I luzujemy tą nakrętkę kontrującą. Dobra. Napinacz w, w Harley'u jest w ogóle bardzo prosty. Tu jest taka łódeczka, podobnie jak napinanie w Japończykach e, łańcuchów rozrządu. Bardzo podobnie to działa. To trzeba było teraz to złapać i zakontrować. Ja nie pamiętam, jaki to jest kluczyk. Imbusiaczek. Oliwa ładnie nam zlatuje. O, tak. Hops. Imbusik siedzi. Ja tutaj mam regulację. Można to zmierzyć miarką, ale tak mniej więcej widzę, że jest około dziesięć milimetrów. I co musimy zrobić? Musimy to skontrować i tyle. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po skontrowaniu. Hops. Dobra, jest delikatny luzik i taki ma właśnie zostać. I tego się trzymamy. I luz mamy na łańcuszku ustawiony idealnie, zobaczcie. Tutaj widać, jakieś jest około dziesięć milimetrów na tą chwilę, nie więcej. To jest dokręcone.
I wszystko w temacie. I do następnego razu powinien być zdecydowanie spokój tutaj. No i dobra, będziemy wykręcać filtr oleju, który znajduje się tutaj. I teraz tutaj zauważycie, wetknąłem taką folię. Warto zawsze coś tam wpieprzyć pod spód, bo inaczej będzie po prostu Pearl Harbor, będzie Saigon. Oliwy i tak, i tak upieprzymy, i tak upieprzymy tutaj pół silnika. Dlatego, dlatego właśnie to jest dokładnie ta przyczyna, dla której nie myłem motocykla przed, przed zabawą wymiany olejów i filtrów. Do odkręcenia filtra najwygodniej jest użyć takiego klucza nasadkowego do filtra i po prostu nakładamy to sobie tutaj ładnie i, i odkręcamy. Nie jest źle. Poszło dość, dość gładko jak na razie widzę. I zobaczcie, już olej leci tutaj do pojemnika. Dajmy mu na spokojnie zlecieć. Ogólnie tak jak mówiłem, jeżeli Harley jest zupełnie nowy, suchy silnik, wchodzi około trzy i pół litra oleju. trzy sześć, trzy i pół. Natomiast przy wymianie to jest około trzech litrów ogólnie zużyjemy oleju, nawet troszeczkę mniej. No po prostu silnik nie jest już suchy w tym momencie, nie? Zawsze coś tam zostanie, ale i tak uważam, że całkiem niezły wynik. Wykręcamy, wykręcamy, leci oliwa, leci i pach. Całkiem nieźle nam to poszło z tą folią. Musimy wybić po prostu z filtra za chwilę. Filtr tutaj troszeczkę się nam sklinował, ale to nic. Dobra. Zobaczcie, tak to wygląda. Mamy odkręcony filtr. Tutaj olej sobie wyleciał na tą folię, a nie na silnik. Także bardzo ładnie się udało. E, co mnie strasznie cieszy, bo ostatnio trochę większego burdelu narobiłem tutaj. No i dobra. Olej sobie leci. Już myślę, że możemy tą szmatkę sobie tutaj teraz wrzucić zamiast tego, tego, bo tu już więcej oleju nie poleci. Zalewamy się olejem Motul cztery T siedem tysięcy sto dwadzieścia W pięćdziesiąt, sto procent syntetyk.
I wymieniamy filtr na... Ja używam tych filtrów e, High Flow Filtro. E, zwykły czarny, bo tutaj mam czarny motocykl, dlatego nie cudowałem. I specyfikacja pod Harley'a. Dobra firma, e, filtr około pięćdziesiąt złotych w Polsce. Także spoko, warto te filtry używać. Filterek z opakowania wyciągamy. Jeszcze raz, jakby ktoś chciał się przyjrzeć. H F sto siedemdziesiąt B. Numery części Harley'a. Takie. Nie wiem, czy to widać, mam nadzieję. I jedziemy z koksem. I filtr trzeba oczywiście tą uszczelkę sobie zapodać leciutko olejem i my to zrobimy zaraz. Ten olej silnikowy jest czerwony, pełna syntetyka, będzie fajnie. Dobra. I troszeczkę na palec oliwy przecieramy sobie uszczelkę, po to właśnie, żeby następnym razem łatwo nam było też ten filtr odkręcić i na pewno będzie wszystko grało. No i co? Wkręcamy dziada. I ja wkręcam filtr tylko rękoma, tak mocno, jak dam radę. Ok, i już. I co? Filtr wymieniony. I zaraz zalewamy olej. I teraz, kochani, jeden taki myk. Ja wiem, że to nagranie nie jest profesjonalne, jest takie zwykłe amatorskie. Jedna i bardzo, bardzo ważna rzecz. Będziemy zalewać e, zbiornik oleju olejem nowym. Wlejemy około trzech litrów. I przed tym, co musimy zrobić, patrzcie, tu już stary olej zleciał. Wkładamy ten koreczek. I na tym to zaprzestajemy w tej chwili. Ponieważ e, jeżeli zalejemy nowy olej, spójrzcie na ten wąż. On jest dosyć długi. I w tym wężu, w tym momencie, kiedy jest ten korek, mamy bąbel powietrza. A my nie chcemy, żeby przy pierwszym odpaleniu ten bąbel powietrza stanął w pompie oleju, ponieważ grozi to uszkodzeniem silnika i tak się niejednokrotnie w Sportsterach zdarzało, w tych nowych Sportsterach właśnie. Ponieważ te nowe Sportstery mają zupełnie inną pompę oleju, która nie jest tak wydajna i taki bąbelek powietrza może wstrzymać dopływ oleju na kilkanaście sekund, a to nie jest wskazane. Może coś się stać, nie musi, ale zawsze tego przestrzegajcie. Zaczynamy zalewać olej.
Przy okazji tak wygląda korek oleju w Sportsterze. Ja mam dwa tysiące szesnasty rocznik. Oznaczenie oil, check oil hot, czyli sprawdzamy generalnie poziom oleju na gorąco. Natomiast w tej chwili, jeżeli będzie gdzieś tak do połowy tego w zbiorniku, będzie ok. Motocykl stoi wypoziomowany mniej więcej na tej swojej podstawce, także spoko możemy zalewać. Już nic nie napruszyło. I idziemy wypuścić bąbla. Widzicie, mamy tutaj ten koreczek i musimy od niego sobie odpuścić pęcherzyk powietrza, żeby wyleciał, żeby po prostu zaczął lecieć olej, nie? Czerwony. Ładnie poszło. Dobra, pach, jest. I teraz ze spokojną dyńką mogę sobie to zakręcić i ułożyć tak, jak powinno być wszystko. No i dobra, potrzebujemy znowu śrubokręcik i ten śmieszny taki tutaj cybancik. Czy jak to tam się nazywa? I dobra, mamy. Mamy to. Mamy założony i zabezpieczony korek. I teraz założymy z powrotem wężyk tak jak był, a był on tutaj sobie schowany, przypięty. Tak wygląda. Dobra. No i dobra, będziemy zlewać olej z e, primary. No i żeby to zrobić, potrzebujemy kluczyk, żeby to ładnie odkręcić. I zaraz to, zaraz to zrobimy. Zwykła nasadeczka jakaś była. Nasadka to jest rozmiar e, pięć ósmych. I będziemy odkręcać. Wcale za mocno to nie jest dokręcone, bo za mocno dokręcone być nie musi. I tu jest niecały litr oleju powinien być. Czyściutki jeszcze jest. Nic się nie tarło, nic się nie żarło. Korek wygląda też dobrze.
A tak samo jeździliśmy w zeszłym roku na, na tym REVTechu. Na razie tylko to jest otwarte jeszcze. Tak. Korek nie wygląda źle. Jakieś tam parę pyłeczków jest małych, ale to normalna sprawa. Ale bynajmniej nie żadne wióry opiłki. Jakieś tam potężne. Aha, no i widzę, że uszczelkę mamy lekko słabą już. No, a że o-ring jest troszeczkę złachany, to założymy nowy. Jakiś tutaj dobierzemy zaraz i będzie dobrze. Pyk. I nowy o-ring. I oprócz tego zawsze składam na Hilomara, czyli na, na gwincie leciutko smaruję takim, taką pastą uszczelniającą. Wtedy mam pewność, że nic nie będzie tam mi ciekło. Zdejmiemy tą kapę. Już ją sobie popoluzowałem tutaj. Ona jest troszeczkę od, odpychana przez sprężynę, która jest tam w środku. Trzeba popatrzeć, żeby nie popierdoczyć niczego. Ten motocykl jest tak brudny, że aż żal patrzeć. Ale to nic, ale go doprowadzimy go do używalności za chwilę. Śruby są bez żadnych uszczelek, bo tam jest o-ring, zaraz go zobaczycie. Cyk. I ściągamy. O właśnie. Tu wypadła. Tak powinna być ułożona nakrętka. Kapa od środka, czyściutka, ładna. Będzie pięknie. No i dobra. Tu wygląda wszystko dobrze, czysto. I żadnych dziwnych akcji tutaj nie widać. Oliwę będziemy wlewali górą, ten litr. Ale chciałem koniecznie to zobaczyć, jak tutaj to wygląda wszystko. Bo to mimo wszystko jest zawsze tutaj problem.
Składamy na tego Hylomara Blue. Dosłownie odrobinę na gwint, żeby to nam się ładnie uszczelniło. I tyle. To jest taka niezasychająca do końca uszczelka. I tak ma być właśnie. No. Dokręcone jest. Dekel założony. I zalewamy naszym tutaj specyfikiem, REVTECHem. I to wszystko. Cała butelka musi wejść. No i zostało nam tylko założenie tej uszczeleczki małej. Zakładamy to tu. Na to przychodzi klapka inspekcyjna i to jest, kochani, wszystko z serwisu. Będziemy za chwilę odpalać. Klapeczka inspekcyjna założona. Dokręcimy odpowiednim imbusikiem. Moment tak samo jest około dwanaście i pół niutonometra, mniej więcej. Ważne, żeby to wszystko robić, kochani, z wyczuciem, bo se naknocić łatwo tutaj.
Zerwać gwint czy coś i wtedy zaczyna się problem. No i dobra, kochani, zobaczyliście mniej więcej, jak robimy tą e, inspekcję silnika, jak robimy przegląd, jak robić e, tutaj regulację e, naciągu e, łańcuszka, jak wymieniamy olej, ile tego oleju powinno wejść. To jest taka amatorska, domowa, e, że tak powiem, e, sprawa, którą można spokojnie zrobić w domu. I jeżeli zrobicie to z głową, nic waszemu motocyklowi się nie stanie, będzie wszystko chodziło elegancko i nie będzie problemu. Mi zostało tylko założenie nóżki, podnóżka i będziemy odpalać motocykl. Także do zobaczenia. No i dobra, no i motorek sprawdzony, odpalony, umyty, gotowy do jazdy. Także jeżeli film Wam się przyda, bardzo się cieszę. Lajkujcie, subskrybujcie, łapy w górę i do zobaczenia na drodze. Simon D.